Nie potrzebujemy ludzi do szczęścia, potrzebujemy pieniędzy, tak? Mówi coraz więcej filmów na TikToku. Jest to oczywiście mit, dlatego że relacje międzyludzkie są ogromnie ważne, jeśli chodzi o nasze szczęście. I nie ma co mówić, czy pieniądze są ważniejsze, czy ludzie są ważniejsi. Tak samo, czy co jest ważne, ręka czy noga. Wszystko jest ważne. Przede wszystkim chodzi o to, żebyśmy mieli właściwych ludzi obok siebie. Co to znaczy właściwych? Ludzi, którzy nas wspierają. I to się oczywiście tyczy nas samych, bo kiedy my przejdziemy głęboką transformację, to tacy ludzie zaczynają się pojawiać w naszym życiu, bo my przyciągamy tym, kim jesteśmy. A więc jeżeli my zaczniemy pracować nad sobą, to w tym momencie ludzie się pojawiają. A ci ludzie, którzy nagrywają te filmy, że pieniądze są najważniejsze, są to ludzie, którzy po prostu zostali zranieni raz, drugi, trzeci i nie ma się co im dziwić. Ale nie ma z drugiej strony też co uciekać od ludzi. Trzeba po prostu budować relacje oparte na wsparciu, relacje oparte na prawdzie, na autentyczności. Ale to się stanie tylko wtedy, kiedy my tacy się staniemy. Pozdrawiam.